Ostatnimi czasy bardzo mi się zepsuł wzrok, więc postanowiłem się udać do okulisty. Gdy już byłem przy gabinecie, zachciało mi się jarać, a więc stwierdziłem, że sobie tutaj stanę i sobie zapalę. Kilka tam tysięcy buchów później wszedłem do gabinetu. A tam mega, ale to naprawdę mega spasiona okulistka. Miała buzię jeszcze normalną, ale jej ciało było takie grube, że normalnie wyglądało, jakby sto azjatyckich szerszeni ją urządliło. A gdyby tego było mało, spojrzałem się w lewo i co widzę? Jakiegoś siedzącego w rogu Chińczyka, który przyjął pozycję Golden Freddy'ego. Ale w końcu postanowiłem powiedzieć tej starej babie, że mam jakieś problemy ze wzrokiem i żeby mi to naprawiła natychmiast. A ona tylko powiedziała: a to znaczy, niech pan siada, już się zajmę pańskim wzrokiem. Po pierwsze, nawet w ogóle nie było gdzie usiąść, a po drugie miała taki głos, jakby faktycznie te sto szerszeni ją urządliło. Nie mogłem już wytrzymać, więc pokazałem jej tylko, jak Voldy i Harry się napierdzielają różdżkami. Gdy to tylko zobaczyła, to nagle się, się uśmiechnęła i szła przez okno, żeby pomóc portierowi. I nawet nie powiem wam, co robiła Voldemortowi, żeby Harry wygrał. Wybiegłem mieć zakryte oczy, żeby nie widzieć tego, co oni tam odwalają. Kilka minut później, gdy udało mi się stąd wybiec, pomyślałem sobie, po co ja zakrywałem oczy, skoro i tak mam słaby wzrok.